Na początku chciałybyśmy powiedzieć, że film ten został stworzony według naszych kryteriów oceniania horsiaków i nie ma to na celu obrażenia niczyjego dzieła ani niczyjej twórczości. Zapraszamy do oglądania.
Hej wszystkim, witam Was na moim kanale, czyli Schleich kara. I dzisiaj będzie ocenianie horsiaków z internetu. To jest nasza opinia, jak już wcześniej mówiła Koniara 3D. Zapraszam do niej, tak to mi polecę. No to zaczynamy. Koniaro 3D, wybierz jeden z tych i ocenimy go.
Ten koń, ten koń.
To włącz go.
Włączam go twoją świecącą myszką, no i to by się myszka świeci.
Tak.
Ma ładne jabłuszka, nie powiem, ładny jest.
Ładny ma wyciąganie. Na jaką rasę on ci wygląda?
Nie wiem, Hanower?
Andalus. Dla mnie na Andaluza i na Hanowera, ale ona jest chyba bliżej.
Ja nie wiem, ja się nie znam na rasach.
Dobra, przejdźmy dalej. Teraz ja wybiorę z jego jakby opisu. Coś takiego. Co my tu mamy?
To jest koń, który wygląda jak kucyk jorwicki odnowiony w SSO, ten z łatkami.
Ten, kto gra, to wie. To wygląda jak wicher.
No. W halterku.
Patrzcie. Patrzcie, to tylko nie ma białego paska w krzywie, ale ma taką samą nawet tą odmiankę.
No, jeszcze brakuje tylko tego paseczka.
No. Dobra, teraz ty któregoś stąd wybierasz.
Ten jest śliczny.
Jeśli <clears throat> oglądają to widzowie KHT IG, IGA, to wiedzą, że moim zdaniem jest bardzo podobny do Moonlighta.
Cudo. Mhm.
<laughs> Dobra, teraz ja wybiorę kogoś stąd.
On wygląda jak Arab. Trochę nieudany.
Tak, nieudany Arabek. <laughs> Bez urazy oczywiście.
Ale tak, to jest tylko nasza opinia.
Też czekajcie, bo ja szukam. O, to jest koń, który podoba się bardzo jej. Jej się bardzo podoba.
Tak, mi bardzo się podoba.
Ale on jest Olixa, jakby ktoś pytał.
Ale on jest mega drogi na nim. I nie wiem, czy już nie jest wyprzedany.
No. Ale zdjęcie w internecie zostało. <laughs> Dobra, teraz może tu. To, ale to jest cudne.
Mhm.
Nie wiem, co to jest za rasa totalnie.
Ale jest ładny.
Nie wygląda mi to zbytnio na knabstrupera.
Jeżeli wiecie, co to są za rasy, to możecie pisać w komentarzach na przykład. To jest chyba nie za bardzo hobby horse.
To wygląda jak makaron z zupki chińskiej.
Widzicie? Ten koń się powinien nazywać zupka chińska.
No.
Makaron.
O, ej. Dobra.
Ładny. Andalus.
Powiem tak.
Kojarzycie tego Andaluza z SSO, tego brązowego?
Andalus.
To jemu tylko brakuje odmianki i różowej chrapki.
Tak. Dobra. Uuu, ale ładny. Takie trochę rudzielce. <gasps> Który?
Ten mi się podoba.
Tak, ten jest śliczny. Wow. Wow.
Wow.
Prześliczny. <gasps> Rybioczko, ale za różowe chrapy. <laughs>
<laughs> Tak. Jesteśmy uprzedzone do różowego.
No więc uprzedzone do różowych chrap. Ej.
Uprzedzone ogólnie do różowego. Ładny fior.
<gasps> Ale ładny.
Ten koń ma według mnie strasznie długą grzywę.
Który? Ten?
No.
Nie mogę z tego wejść.
I nie jest fryzem. Nie wiem, mi się długa grzywa kojarzy z fryzami.
To jest Andalus.
No, możliwe.
Ale ma trochę zbyt bardzo Szpicaste usy i za długa grzywa.
Schleich kara nie umie mówić.
Skróciłabym... Tak, dotąd bym ucięła.
No.
Dobra, kto jest stąd ci przykuł uwagę? Wy ogólnie wypiszcie nam, który koń, w jakim czasie, jak będę miała odblokowane komentarze, to piszcie, który wam się najbardziej stąd podobał.
Ten jest fajny.
Ten. To jest ostatnia ocenka. Na ile go oceniasz? Od 1 do 10?
Od 1 do 10 powiem Ci szczerze, że 9, 9,5.
8. No to dobra. Przechodzimy do końca. Do zobaczenia. Pa!